Kim jest mężczyzna przechodzący kryzys wieku średniego? No zazwyczaj jest to już dojrzały facet, który ma ustabilizowane życie rodzinne. Ma dzieci, ma żonę, czasami nawet już drugą żonę, często ma kochankę, no a nawet czasami dwie kochanki. No ale to dwie kochanki wtedy, kiedy jest bogaty. Ale jeśli nie jest bogaty, no to z tego powodu chciałby bogatym być. Tylko że on sobie nie zdaje sprawy z tego, że takim bogaczom w życiu wcale nie jest łatwo. No bo taki bogacz to co? Jeździ zepsutym samochodem, bez dachu, jada spleśniałe sery, jeszcze popija to starym winem. A to nie są jego największe bolączki. Sami się państwo przekonajcie. Zapraszam na spotkanie z najbogatszym człowiekiem na świecie.
Tak. No. Dobrze, kochanie, no. Dobrze. Piąta kopalnia diamentów dla ciebie. No, oczywiście, nie obejdziesz się bez tego. Dobrze. W takim razie mam prośbę dla, do ciebie. Jak będziesz wracała do domu, to wyląduj na targu i kup homary. To nie dla mnie. Nie, nie dla mnie. Koty głodne. Dobrze. To, yy, teraz mam spotkanie biznesowe. No. Yy, Roman Abramowicz. Kojarzysz? No. No. Nie wiem, co chce. No. Może będzie znowu mi wciskał jakąś drużynę. <laughs> Dobrze, na razie, pa. No. O. Zapraszam, Roman, proszę. Zapraszam. Proszę, Roman, proszę.
No, buty wytrzepałem, można wchodzić. Dzień dobry, witam serdecznie. E, pan jest najbogatszym człowiekiem na świecie?
Tak mówią.
Bo ja jestem z panem umówiony.
Znaczy właśnie ja jestem umówiony.
Ze mną, Romek Abramowicz. Witam serdecznie. E, pana asystentka powiedziała, że ma pan teraz czas. Ma pan, ja od trzech tygodni czekam. Ma pan teraz czas?
Znaczy no mam.
Mogę spocząć?
Na zawsze?
Na chwilę z P K S u piechotą szedłem. E, nie zajmę panu dużo czasu, niech pan siada. E, Romek Abramowicz.
Dziękuję.
E, dwa słowa słowem wprowadzenia. Nazywam się Romek, Romek Abramowicz, syn Zdzisława. Urodziłem się w Suchym Dole.
Poważnie?
Tak, to jest miejscowość w województwie warmińsko-mazurskim. Jestem wynalazcą, wizjonerem, człowiekiem o szerokich horyzontach, ale za to bez żadnych granic.
Aha, okej.
E, na swoim koncie mam jeden wynalazek, jedną teorię, ale nie spoczywam na laurach. Tyram.
Przepraszam, jaką teorię?
Pierwszą teorię awiacji Romana Abramowicza. E, powiedzieć? Uwaga, pytanie. Dlaczego zaraz po zatrzymaniu się samolotu pasażerskiego wszyscy pasażerowie od razu wstają z foteli? Odpowiedź. Żeby sobie dłużej postać z głową pod szafką. Ale nie z tym do pana przychodzę, ale nie z tym do pana przychodzę, bo ja jestem nie tylko teoretykiem, ale również praktykiem. Całe swoje życie poświęcam na wymyślaniu różnych wynalazków, które mogą e, jakby e, u, uprzyjemnić bądź ułatwić życie zwykłych zjadaczy chleba. Metafora, m, mówię metafora, bo chodzi o ludzi, bo niektórzy ludzie myślą, że mówię o wróblach, bo wróble też jedzą chleb, ale nie o nich mowa. I teraz tak, całe swoje życie poświęciłem e, na wymyślanie różnych wynalazków. Ostatnio wymyśliłem coś, co e, roboczo nazwałem pylonem fryzjerskim. Może pan słyszał?
Nie.
Aha, sprawdzałem pana, strzegę tajemnicy. I teraz tak, pylon fryzjerski. Po co ja to wymyśliłem? Pytanie, odpowiedź. Po to, żeby ludzie mogli się zrelaksować u fryzjera. Bo u fryzjera nie można się zrelaksować. Pytanie, dlaczego? Odpowiedź dlatego, że nie ma podpórki pod głowę. Człowiek by chciał przysnąć u fryzjera, a głowa kopyrt, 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 kopyrt we wszystkie strony, bo nie ma podpórki. E, I teraz tak, u dentysty na przykład jest dokładnie tak samo, tylko odwrotnie. Pytanie dlaczego? Odpowiedź dlatego, że jest podpórka pod głowę, ale się nie można zrelaksować, bo to jest dentysta.
Przepraszam, ja jestem panu do czegoś potrzebny?
E, byleby pan nie przeszkadzał. I teraz tak. Wymyśliłem coś, co roboczo nazwałem pylonem fryzjerskim, co pozwoli zrelaksować się u fryzjera. Eee, tylko proszę o dyskrecję, bo mam to jeszcze nieopatentowane. To mniej więcej wygląda tak. I to jest proste jak budowa cepa. O, przepraszam, prosiłem, żeby żona nie używała. I teraz tak, e, o co chodzi? Nosi pan to w tylnej lub przedniej kieszeni spodni. Jak panu wygodnie. E, wchodzi pan do fryzjera, mówi, oho, znowu są fotele bez tych podpórek, znowu się nie można zrelaksować. Czyli co? Wyciąga pan to, robi pan tak, tu pan pluje, z przodu ma pan lustro, przysysa pan to do lustra, podpiera pan głowę czołem i elegancko może pan spać. Fryzjer pana obcyndoli na malinowo, bo ma dostęp do całej fryzury, prawda? Yy, tylko proszę, żeby mi to poza internet nie wyszło, bo mam to nieopatentowane.
Tak, tak.
No, także to mniej więcej tak, ale nie z tym do pana przychodzę. Z czym do pana przychodzę? Pytanie, odpowiedź. Przychodzę do pana z czymś, nad czym ostatnio pracowałem przez ostatnie trzy tygodnie. Coś, co może zrewolucjonizować życie całej ludzkości, bo zlikwiduje tak zwany paradoks podróży. Eee, nie oszukujmy się, pan to wie, ja to wiem, istnieje coś takiego jak paradoks podróży. Eee, mało się o tym mówi. Pytanie dlaczego? Odpowiedź nie wiadomo. Eee, niech pan zwróci uwagę. Na czym polega, pole, polega paradoks podróży? Otóż, jeśli pan leci z Warszawy do Nowego Jorku samolotem, to leci pan osiem godzin. A jak pan tym samym samolotem wraca z Nowego Jorku do Warszawy, to pan wraca godzin dziewięć. Pytanie, dlaczego? Odpowiedź? Bo ziemia się obraca.
I to pan wymyślił.
Znaczy nie ja, ktoś wymyślił przede mną, nawet nie wiem kto, ale ja to wykorzystuję. I teraz jak to wygląda na schemacie, żebyśmy mieli jasność. Samolot startuje z Warszawy, leci do Nowego Jorku, a zatem wystartował, leci, a ziemia pod nim obraca się w tę stronę. Czyli de facto Nowy Jork zbliża się cały czas do samolotu, a samolot do Nowego Jorku, czyli wychodzą sobie na spotkanie. W drugą stronę jest dokładnie tak samo, tylko odwrotnie. Czyli samolot startuje z Nowego Jorku, a ziemia kręci się w tę stronę, co leci samolot. Więc Warszawa de facto y, ucieka przed samolotem. Więc samolot musi tę Warszawę cały czas y, gonić, gonić. I jak dogoni, to się robi różnica godziny jakby sześćdziesięciu minut. I ja wynalazłem coś, co może zlikwidować ten paradoks podróży do tego stopnia, że w podróżowaniu po całym świecie A. Odległość, B. Prędkość, C. Czas nie będą miały żadnego znaczenia. Tylko proszę o dyskrecję, bo mam to nieopatentowane.
Cóż takiego pan wymyślił?
Helikopter.
To pan wymyślił helikopter?
Nie ja, ktoś wymyślił przede mną, nawet nie wiem kto, ale ja go wykorzystuję, bo niech pan zwróci uwagę, co zauważyłem. Helikopter, i tu się pan nie może ze mną nie zgodzić, jest statkiem powietrznym pionowego startu oraz pionowego lądowania. Co najważniejsze, o możliwości swobodnego zawisu na dowolnej wysokości. A zatem, żeby zlikwidować paradoks podróży, co trzeba zrobić? Trzeba wsiąść w helikopter w Warszawie, wzlecieć na odpowiednią wysokość i czekać. Rozumie pan, co się dzieje pod spodem? Ha, ha, ha. Nawet się pan nie spostrzeże, jak pan będzie nad Nowym Jorkiem. Jak już pan zobaczy, że jest pan nad Nowym Jorkiem, fu, ląduje pan w Nowym Jorku. Hello, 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 hello. No, jakbym to powiedział przy ludziach, to by klaskali. Ale nie o to, nie o to chodzi. I teraz niech pan zwróci uwagę, jak to działa. Genialne, co?
Wie pan co? Właśnie tak mm, wymyśliłem, że tą samą metodę można by wcielić jakby w życie na wodzie.
Proszę pana, niech pan nie myśli, bo pan bzdury wymyśla. Już panu mówię, dlaczego. E, spotkałem się z taką teorią, że to samo można zrobić na wodzie, bo wypłynąć łódką na ocean, skoro ziemia się obraca, to i woda się obraca, opływa łódkę i za chwilę drugi brzeg, prawda, przypłynie.
Tak.
I co postanowiłem zrobić? Postanowiłem to sprawdzić. E, pożyczyłem łódkę od szwagra, wypłynąłem na morze, schowałem wiosła do środka, mówię, czekam. Jeśli to działa, to zaraz zobaczę statuę wolności. Co się okazało? Nie bierze się pod, pod uwagę pewnego ważnego aspektu.
Jakiego?
Wyspy.
No ale co wyspy?
No właśnie, co wyspy? W powietrzu nie ma naturalnych przeszkód. Są tylko chmury, przez które przenika samolot. A na morzu są wyspy. I teraz tak, siedzi pan sobie spokojnie w oceanie, na oceanie, w tej łódce. Schował pan wiosła i pan czeka. Ziemia się obraca, woda opływa łódkę, aż nagle trafia pan na mniejszą lub większą wyspę, która się obraca razem z ziemią. Pytanie dlaczego? Odpowiedź dlatego, że wyspy są przytwierdzone do dna morskiego. Da pan wiarę? I teraz tak, jak ta wyspa się obraca i trafi na łódkę, to zacznie dziubać łódkę w tamtę stronę. Bo nie ma takiej łódki, co by przedziobała wyspę. Zawsze wyspa przedziobie łódkę. I ta, zacznie pana dziubać, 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 aż pana przedziubie do, do szwagra.
Do szwagra.
No tak było, to nie będę ukrywał. Także, ale nie zniechęca mnie to, nie zniechęca. Mało tego, jestem podbudowany, bo to świadczy, że moja metoda z helikopterem jest po prostu genialna.
Dobrze. W jaki sposób mogę panu pomóc?
Miałby pan pożyczyć sto złotych? Czwartego oddam, kierowniku.
Dziękuję. Do widzenia.
Kierowniku, czwartego, ale przysięgam, kierowniku.
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję.